Ósmy PZU Maraton Karkonoski odbywa się w naszych pięknych Karkonoszach, przyjeżdżają ludzie z całego świata. Tę imprezę organizujemy po to, żeby promować nasz region, pokazać piękno Karkonoszy. W tym roku prawie 1000 osób zawitało pod Szrenicę, żeby wystartować na obu dystansach.
Trasa akurat jest specyficzna, ponieważ jako chyba jeden z nielicznych maratonów biegnie się w jedną stronę i później wraca się tą samą trasą, mijając wszystkich ludzi.
Ona nie jest trudna, ona jest po prostu piękna, ją się biegnie fantastycznie. Są miejsca, że się idzie, ale no dzisiaj przy tej pogodzie nawet ten wiaterek nic nie pomagał. Było totalny ukrop. Fajnie było, turyści pomagali, dawali wodę.
Bardzo fajny bieg, trudny technicznie, bo jest dużo biegu po kamieniach.
Na pewno dzisiaj głównym czynnikiem warunkującym, powiedzmy, selekcję na trasie była temperatura. Od niestety Przełęczy Karkonoskiej to był tylko upadek i agonia.
Maraton Karkonoski dlatego, że przez przypadek pobiegłam pierwszy i potem zaczęłam biegać wszystkie. Generalnie na biegach górskich startuję ze 3 razy do roku i tylko wtedy jestem w górach.
Półmaraton jest zorganizowany jako impreza towarzysząca drugi dzień PZU Maratonu Karkonoskiego. Jest szansą dla ludzi, którzy zaczynają swoją przygodę z biegami górskimi. Trasa jest w miarę łatwa, aczkolwiek przewyższeń trochę jest, ale daje przedsmak tego, co może ich czekać na innych biegach górskich w Polsce i na świecie.
Maniakiem biegowym jestem, także półmaraton 30, górski chyba drugi. No wczoraj ten ultra biegłem sobie tutaj i dzisiaj postanowiłem na rozbieganie półmaraton przebiec.
To jest mój pierwszy górski półmaraton, jestem po prostu ciekawy, jak to będzie, bo do tej pory po górach jeszcze nie biegałem, tylko chodziłem.
Dla mnie taki bieg to jest przede wszystkim wspaniała przygoda, pokonanie jakichś własnych słabości oraz zmierzenie się z tym pięknem, które widzę przed sobą.
Trasa ciężka, wymagająca bardzo dużo kamieni. No nie jest to trasa, żeby tempo dobre zrobić, ale naprawdę typowo górska. <laughs> Jeden z trudniejszych biegów.
Uważam, że 2 godziny, żeby złamać tutaj, no to to jest hardcore. Dla mnie dzisiaj to był mega hardcore.
W Karkonoszach biegło się super. Nie spodziewałam się, że będzie taka ciężka trasa, bo była ciężka, ale założenie miałam jedno, żeby nie paść pod górę i żeby grzać do końca.
W górach te widoki wynagradzają każde zmęczenie, naprawdę.
Trasa bardzo wymagająca, sam początek, pierwsze 6 km naprawdę podbiegi, a później zaczyna się tak naprawdę cross i cross wymagający ze sporą ilością podbiegów i zbiegów. Ciężki, bardzo ciężki bieg dla mnie, naprawdę. Jak na 21, godzina 45 złamana to jest bardzo dobry wynik przy takiej trasie.
Ja zacząłem od złej formy. Sapałem nawet, kiedy wiązałem sznurowadła. Od tego się zaczęło. A później pierwsza piątka, pierwsze 10 kilometrów, wyzwania, korony po drodze, pierwszy maraton, teraz korona maratonu.
Przez 2 lata zrzuciłem ponad 40 kilo. A jeszcze w planie jest około 15-20, żeby być takim szczupaczkiem. <laughs>
Biegam, bo trzeba się ruszać, jestem fizjoterapeutką, promuję zdrowy styl życia i generalnie namawiam każdego do tego, żeby coś robić.
Tutaj zawsze co roku jest sympatycznie, można się z rodziną wybrać na weekend i fantastycznie się spędza czas. Jeszcze taki masaż po biegu to już zupełnie luksus.
Trzecia wśród pań.
Zbieramy pieniążki dla Fundacji na Rzecz Dzieci Autystycznych, Fundacji Synapsis. I funkcjonuje to tak, że każdy, kto wskakuje na nasze sprzęty, czy to na bieżnie, czy na rowerki, zyskuje za każdy przebyty kilometr 10 zł. 10 zł, które PZU wypłaca na rzecz właśnie tej fundacji.
Chciałbym pomóc tym dzieciom, no bo mnie to nic nie kosztuje, a one będą miały szansę na lepsze życie.